Cześć! Witam Was ponownie i dziś mam dla Was materiał z serwera Piaskownica. Sandbox to serwer, gdzie testujemy prawdopodobne zmiany w grze World of Tanks. Nic pewnego, więc nie należy się stresować, przejmować tym. To po prostu jest faza testów, która ma na celu poprawienie samej finalnej produkcji. Zaczniemy od zmienionych materiałów eksploatacyjnych, potem przejdziemy do nowych parametrów artylerii, a na koniec pokażę Wam przykładową bitewkę po zmianach, więc na początek co się tutaj pozmieniało, więc na początek może zwykły zestaw naprawczy, mały, co tutaj dodano, więc teraz możemy go użyć kilka razy podczas bitwy. Mamy tylko pewne ograniczenie, cooldown, które oznacza, że możemy raz użyć zestaw naprawczy, po czym musimy przeczekać 90 sekund i tak non-stop co 90 sekund możemy używać małego zestawu naprawczego. Podobnie ma się sytuacja z apteczką, z tym, że teraz dzięki apteczce możemy usunąć efekt ogłuszenia, czyli załóżmy, otrzymaliśmy trafienie od artylerii, chcemy jak najszybciej być w pełni sprawnym, używamy apteczki i jesteśmy gotowi do boju w 100% sprawni. Identycznie jak z małym zestawem naprawczym, trzeba pamiętać o tym, że jest ograniczenie raz na 90 sekund. Identycznie jest z gaśnicą, możemy ją używać kilka razy podczas bitwy, ale nieco inaczej wygląda sytuacja z dużym zestawem naprawczym, z dużą apteczką i z dużą gaśnicą, ponieważ te materiały eksploatacyjne teraz mają taki bonus, że możemy je wykorzystywać co 60 sekund non-stop, czyli nie co 90, co 60 jest 30 sekund różnicy na korzyść tych zestawów. Duża różnica, na pewno się to przydaje. Więc tak to wygląda. Identycznie jest z apteczką, jak widać, oraz gaśnicą co 60 sekund. Także to są zmiany w materiałach eksploatacyjnych. Ocenicie je sami. A teraz parametry, więc mamy 5 art, obiekt 261, Conqueror GC, Bachatilion, T92 i GWE100. Każda z tych art posiada teraz zmienione parametry działa, więc zobaczmy, jak one się prezentują. To jest akurat 261 i tutaj mamy działo kalibru 180 mm, które posiada teraz lepszą szybkostrzelność, gorszą penetrację, gorszy damage. Dodano informację o mocy ogłuszenia, które wynosi zawsze 100% w każdej arcie i także maksymalny czas ogłuszenia. W tym wypadku 38 sekund. Ten czas jest zależny od kalibru i danej arty.
Teraz mamy także informację inną o celności, o czasie celowania. No ogólnie tak to wygląda, jest inaczej, że tak powiem. Tutaj akurat Conqueror GC. Teraz widzimy, że zamiast 2000 mamy 1200 damage'a, inną szybkostrzelność, inną penetrację, inną celność, czas celowania, ale także mamy tutaj większy czas ogłuszenia, nie tam 38, lecz 43 sekundy maksymalnie. Maksymalnie, czyli nie średnio, to jest różnica. Także tutaj na przykład Batchatilion z trzema pociskami. On posiada najkrótszy czas ogłuszenia, tylko 32 sekundy. No i oczywiście są jeszcze pozostałe artylerie, na przykład T92, który ogłusza na 45 sekund, ale posiada najgorszą celność z tych art. I także jest jeszcze tutaj GWS-100 z takimi parametrami. Ogółem należy podsumować, że arty strzelają teraz częściej, ale za mniej, plus jeszcze ogłuszają. Także tak raczej oceniałbym te zmiany, oprócz tego, że częściej, jeszcze celniej. Także tak to wygląda. No i co? Przejdźmy teraz do przykładowej bitewki. Tym razem pokażę wam powtórkę, ponieważ niestety nie da się niemal wejść do bitwy. Wszyscy testują teraz artylerię, jest to w pełni zrozumiałe, no ale musicie wiedzieć, że bardzo trudno o potyczkę, także w końcu po kilkunastu minutach wylosowało mnie na mapę Himmelsdorf i tutaj już w oczy rzuca się kilka rzeczy. Na pewno widzicie, że jest po 5 art na team, a miało być podobno tylko 3 na team. To jest jeszcze taka pomyłka, ponieważ serwer miał pewne problemy, już to zmieniono, więc musicie wiedzieć, że od tej chwili losuję bitwy teraz tylko 3 arty w każdej drużynie maksymalnie. Więc nie należy się tym przejmować, po prostu tak wylosowało na początku przez błąd mały. I jeśli chodzi o samą artę, to już widzicie, że mam tutaj informację 90 przy zestawie naprawczym. Jest to oczywiście ten cooldown, o którym wam mówiłem, to ograniczenie. Jeśli chodzi o samą artę, to widzicie, że celuje znacznie szybciej. Znacznie, znacznie szybciej. Praktycznie można powiedzieć, skupiam jak takie artylerie niskiego poziomu. Tutaj macie przykład, jak wygląda ten celownik pod G. Kiedy klikniemy G, możemy przejść w taki inny celownik. Coś na wzór modyfikacji Battle Assistant. I tak wygląda ten celownik. Naprawdę się przydaje. Szczególnie teraz, kiedy celność artylerii wzrosła i zobaczcie, można idealnie wycelować. Tutaj Batchat oberwał za ponad 384.
Kolejna rzecz. Nad czołgiem, który ogłuszymy, pojawia się informacja, ile czasu będzie jeszcze ogłuszony. Widzicie, że ten Batchat jest ogłuszony na 10 sekund, czyli w skrócie, jeśli wy jesteście ogłuszeni, to rywal wasz wie o tym, ile jeszcze jesteście nieco osłabieni. I w drugą stronę też to działa, wy wiecie, jak wasi rywale są osłabieni. Tutaj przykład. Taki strzał w T49, rywale zniszczony. Bitewka będzie bardzo krótka, ponieważ no tak wylosowało mapę Himmelsdorf. Nic na to nie poradzę. Zdarza się. Widzicie właśnie informację o tym ogłuszeniu. No i co? Jeśli chodzi o takie jeszcze ważne informacje, to oczywiście można oznaczyć teraz ten sektor, gdzie celujemy artą, ale jest on jeszcze dla mnie zagadką. Tutaj akurat E5. Zauważcie, że dostał kolega za 500 i jest informacja, ile był ogłuszony. Batchat identyczna sytuacja, 9 sekund, 8 sekund ogłuszenia ma teraz. Także tak to działa obecnie na serwerze Piaskownica. Czy dobrze, czy źle, nie mi to oceniać. Temat jest dość szeroki, więc uważam, że wy powinniście się wypowiedzieć w tej kwestii. No i co? Całkiem sympatyczna bitewka, krótka, no bo niestety wylosowała mapę Himmelsdorf i tutaj rywale bardzo szybko wjechali od tej strony, więc bez zbędnego gadania powiem, że to jest tyle. Pokazałem wam mniej więcej nowości. Uważam, że wprowadzono kilka interesujących zmian. To tyle w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!